Cześć, jak się macie, z tej strony Mat Mat Fifa. E, miał być pack opening, no ale niestety, no coś nie wyszło, nie nagrał się. I mamy, teraz wam pokazuję karty, które trafiłem w tym pack openingu. Przede wszystkim wielki nacisk trzeba postawić na Parejo, niewymiennego Parejo, który... Może porównajmy jego cenę za chwilę. Tu na tak średnio parę osiemdziesiątek dwójek wpadło. A tu są moje karty. I zobaczymy, ile Parejo będzie wart. No strzelam, że nie będzie super dużo wart. No. Aha! To nie jest taki zły traf, które mnie wyposażyło E A. dwadzieścia tysięcy. No to super, bardzo się cieszę. I to na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!